Strzegę tego miejsca na wypadek powrotu obserwatorów.
Dzień dobry, moi mili. Trochę mnie jeszcze trzyma choroba, pewnie słychać po moim głosie, także idealnie, że ostatnimi czasy trochę się udajemy do Freljordu. Chociaż może powinienem udać się do Shurimy, to bym szybciej wyzdrowiał. Albo może do Zon i doktor Mundo by mnie... albo w sumie lepiej nie. Co jakiś czas ktoś z was pyta mnie, kim są na przykład sprzedawcy na Aramie. Serio, jeżeli chodzi o tą mapę, to chyba najczęściej zadawane pytanie. Oczywiście najczęściej pytacie, kiedy kim jest z jakiejś tam postaci. Ale tak jak zawsze mówię, o każdej postaci powstanie film. Dlatego dzisiaj postanowiłem stworzyć materiał przedstawiający kompletną historię Arama czy Howling Abyss, opowiedzieć wam, kim są w ogóle sprzedawcy, zwrócić uwagę na kilka ciekawostek na samej mapie, opowiedzieć wam, jak powstał sam most i jakie wydarzenia są z nim związane. Po prostu kompleksowy film o Aramie. Zakładam, że materiał będzie dość długi, dlatego przygotowałem sobie kawusie. Wam też to polecam, bo będzie to bardzo długa podróż. Jak się spodoba, zostawcie coś po sobie, bo bardzo to pomaga w rozwoju kanału. Dziękuję i lećmy z tematem. Howling Abyss, czyli zimowa mapa, na której rozgrywa się mecze aramowe, choć sam koncept służył również pod inne tryby, czy kiedyś aram wyglądał nieco inaczej. Sam tryb aramowy, czyli All Random All Meet, został wprowadzony dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku i Howling Abyss, później w patchu trzy kropka sześć, dokładnie trzydziestego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, zastąpiło starą mapę, na której rozgrywano tak zwane Proving Grounds. Z samą nazwą Proving Grounds jest też dość hardkorowa ciekawostka, o której powiem nieco później. I Proving Grounds była to mapa treningowa, gdzie nowi gracze mieli odbywać trening, jak sama nazwa wskazuje, poznawać postacie, działanie ekwipunku czy turetów, gdzie w zasadzie ikonicznym memem dla starszych stażem graczy był zakup Thornmaila, czy na polskie kolczastej kolczugi, na Aszkę. Oczywiście, no niby można, ale raczej nie jest to zbyt częsty zakup. Starsi stażem gracze będą pamiętać, że zanim w ogóle powstał tryb aramowy, grało się go tak trochę naokoło. To znaczy, że gracze robili grę niestandardową, odpowiednio ją nazywali i grali. I sam miałem okazję w takich grach uczestniczyć, ale były one, jakby to ładnie powiedzieć, dość denerwujące, bo często po prostu było tak, że jak ktoś dostał postać, której nie lubił, no to wychodził. Oczywiście dzisiaj też jest to widoczne, ale wtedy w tych grach niestandardowych dużo wolniej szukało się ekipy, no bo to wiadomo, nie odpowiadał za to algorytm wyszukiwania przeciwników czy sojuszników do jednej rozgrywki, a musieliśmy czekać, aż ktoś zdecyduje się dołączyć do naszej rozgrywki. I tak Riot Games, widząc popularność trybu All Meet All Random, zdecydowało się na wypuszczenie własnego, specjalnie przygotowanego pod potrzeby graczy trybu.
Jakby nie patrzeć, tryb ten sumiennie trzyma swoją popularność na dość satysfakcjonującym poziomie. Pokazuje to chociażby fakt, że Aram nie stał się trybem rotacyjnym, a na stałe zagościł w kliencie League of Legends. Ponadto wspominałem o wydarzeniach i tutaj Howling Abyss posłużyło za bazę do stworzenia Butcher Bridge podczas eventu związanego z Bilgewater. I tryb pierwszy raz pojawił się w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie freljordzka mapa została odpowiednio zmieniona i stylizowana na klimat pirackiego Bilgewater. Również z tą eventową rzeczą jest związana bardzo fajna ciekawostka, ale to jak przejdziemy do omawiania samego mostu. Oczywiście, co by o tym nie zapomnieć, tylko wspomnę, że na tej mapie na Howling Abyss jest też rozgrywany chociażby tryb Króla Poro. Myślę, że warto tutaj o tym wspomnieć, że Aram historycznie miał swoje zmiany, ale chyba nie na tyle, aby zrobić o nim materiał z serii Kiedyś to było. Jak wspominałem, kanonicznie Howling Abyss znajduje się we Freljordzie, dokładnie na północy tej krainy, co jest w zasadzie dość proste do ogarnięcia. Wiadomo, jak widzimy śnieg czy lód, to od razu nasze skojarzenia lądują w mroźnej krainie. Warto również wspomnieć, że jest ogromna różnica między Howling Abyss a mostem na Howling Abyss. To nie jest to samo. W skrócie, to pierwsze to rejon, gdzie znajduje się sam most. Jest to rozpadlina na dole, a most nad Howling Abyss jest po prostu mostem. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że nie jest to jedyny most, bo chociażby na samej mapie aramowej, jak przejdziemy trochę w górę, o tutaj, no to w oddali widać kolejny most, który w trakcie rozgrywki się rozpada. Z samym mostem nad Howling Abyss, tym aramowym, wiąże się historia sięgająca tysiące lat wstecz względem teraźniejszości League of Legends. I tak, teraz przechodzimy do lore. Aktualnie most stanowi przeprawę, na której drugim końcu znajduje się wejście do Cytadeli Mroźnej Straży. Możemy powiedzieć, jest to miejsce zamieszkania Lissandry i jej podwładnych, tak upraszczając troszeczkę temat. I historia powstania mostu sięga aż dziewięć tysięcy lat w przeszłość uniwersum League of Legends. Wydarzenie o nazwie Wojna Trzech Sióstr miało miejsce osiem tysięcy lat przed powstaniem Noxusu, zatem dla uproszczenia można przyjąć, iż most ma nieco ponad dziewięć tysięcy lat na karku, na cegle, nie wiem, niech będzie na karku w takim razie. Historia jego powstania została określona w tak zwanych utraconych opowieściach o Ornie i jest związana z tym bohaterem, aczkolwiek rozpoczyna się od legendarnych trzech sióstr. Pierwszej Lissandry, drugiej Avarossy, której inkarnacją ma być Ashe, oraz trzeciej Seryldy, której to inkarnacją ma być Sejuani. Chodzi tutaj o to, że Ashka jest jakby takim kolejnym wcieleniem Avarossy, można powiedzieć. Tak samo Sejuani ma być kolejnym wcieleniem Seryldy. I tak oto trzy siostry udały się na wielodniową wędrówkę do Orna z ważną prośbą.
Gdy już udało im się odnaleźć półboga Freljordu, oznajmiły, że ich ludność jest nękana przez istoty potężne magicznie. Chodzi tutaj oczywiście o potwory z pustki. Siostry zapytały, czy bohater stanie u ich boku, aby stawić czoła potworom. Ornn z początku nie chciał pomóc, uważał, że to nie jest jego sprawa i ogólnie nie lubił, jak ktokolwiek przeszkadzał mu w pracy, lecz przystał na wykopanie głębokiej rozpadliny, do której można by zwabić potwory. I tak Ornn wykopał rów, ale nie ze względu na prośbę sióstr, a półbóg stwierdził, że ten element nada Freljordowi uroku. A że i tak coś podobnego miał wykonać, no to upiecze dwie pieczenie na jednym ogniu, tym bardziej, że miejsce, które wskazały siostry na stworzenie czy wykopanie tego rowu, było według Orna bardzo dobre. Ornn wziął się do pracy. Nie wiemy, ile mu to zajęło, lecz po zakończeniu bez pożegnania z siostrami wrócił do swoich zajęć. Po jakimś czasie jednak na dole rowu dało się wyczuć mroczną energię pustki i wycie okropności, które chcą się dostać na Runeterrę. Sama rozpadlina nie wystarczyła. Po kilku latach siostry wróciły do bohatera. Na pierwszym spotkaniu z Ornem rozmawiały Serylda i Avarossa, natomiast tutaj, na tym drugim spotkaniu, głos zabrała Lissandra. Bohaterka oznajmiła, że nie potrafią stworzyć mostu nad rowem i prosi, aby półbóg nauczył ją, jak to zrobić, a sama wykona robotę. Ornn polecił zwrócenie się do kogoś innego, wszak no nie on jeden we Freljordzie potrafi budować mosty, prawda? Na co Lissandra odparła, że inni nie potrafią budować ze specjalnego kamienia. I ten materiał, o którym mówiła Lissandra, okazał się być meteorytem, który spadł na Runeterrę i nikt nie potrafił go przekuć ani prawidłowo używać, mimo że mieli sporo lat doświadczenia. Lodowa wiedźma pokazała Ornowi kawałek meteorytu, Ornn spojrzał na niego i uznał to jako wyzwanie. Zastrzegł, że sam jednak wykona całą robotę, po czym z fragmentu meteorytu stworzył swój młot, który oczywiście dziś dzierży w grze. I nie ma on jakiejś wyjątkowej nazwy, po prostu bohater nazwał go młotem. I tak jedna rzecz doprowadziła do drugiej, najpierw młot, a później Ornn stworzył most nad otchłanią, a Lissandra przeszła przez niego, mamrocząc inkantację zaklęć tak, aby most był pewnego rodzaju barierą przeciwko potworom z pustki. Finalnie wiemy, że było to za mało i bohaterka musiała później dokonać rytuału, który poświęcił życie setek istnień, w tym jej własnych sióstr, do czego za moment przejdziemy. Lecz co ważne, Ornn wspominał o tym, że jeżeli nikt nic z mostem robić nie będzie, w sensie nie będzie używał żadnej magii, to będzie on stał po wsze czasy. Lecz Lissandra, tworząc z niego barierę, oczywiście energią magiczną osłabiła jego strukturę. I tak most przetrwał i poza barierą stał się również wejściem do Cytadeli Mroźnej Straży. Było kilka przypadków, gdzie most aramowy rzeczywiście w League of Legends się pojawiał, w lore League of Legends się pojawiał, ale nie było tego niestety zbyt dużo. Chociaż i tak Howling Abyss lorowo w porównaniu do Summoner's Rifta to istna epopeja. Z samym Aramem jest kilka kwestii z tak zwanego przeze mnie hardkorowego lore, o którym bardzo mało osób wie, lecz skoro ma to być kompletny materiał o Aramie, no to nie będę gdzieś tam tych hardkorowych ciekawostek trzymał dla siebie. Samą historię tego miejsca przedstawiały dwie postaci, jedna grywalna i była to Lissandra oraz druga, jeden ze sklepikarzy Gregor. Aby podsumować historię, wysłuchajmy najpierw tego, co Wiedźma Lodu ma do powiedzenia.
Wyjąca otchłań. Bezdenna szczelina lodowcowa otoczona pradawną fortecą wyciętą w lodowcu. Nikt nie pamięta, kto stworzył to miejsce. Nikt nie zna jego przeznaczenia. Nikt. Poza mną. Na długo przed Ash i Sejuani. Zanim magia strzaskała porozbijane szczyty. Zanim pustynia pochłonęła Shurimę. Trwały czasy trzech sióstr. Byłyśmy wtedy tak młode. Avarosa, Serylda i ja, Lissandra. Wtedy żyli tu mroźni obserwatorzy. Nie wiem, skąd nadeszli, ale mieli ogromną moc. Wręczyli nam dary, podzielili się magią, dali nieśmiertelność. Nazwali nas zrodzonymi z lodu. W zamian my dałyśmy im wszystko, czego zażądali. Tę potężną twierdzę, ogromne imperium, naszą lojalność. Nie była to wygórowana cena. Avarosa jednak miała inny pogląd. Jak rozpieszczone dziecko domagała się wolności, prawa wyboru. Zasiała ziarna buntu i zdrady. Wszystko wydarzyło się w tym miejscu. Po jednej stronie mroźni obserwatorzy, po drugiej Avarosa i jej horda zrodzonych z lodu. Wielu zrodzonych z lodu poległo tamtego dnia, ale w końcu obserwatorzy zostali pokonani. Avarosa wtrąciła ich wyjących do otchłani. Nigdy jej nie wybaczyłam. Nadejdzie czas mojej zemsty. Ale to zupełnie inna historia.
Ten lisandrowy monolog był lata temu do usłyszenia po zakończonej rozgrywce na Howling Abyss, jeżeli poczekało się trzydzieści sekund od zakończenia gry, czytaj wybuchu jednego bądź drugiego Nexusa. Jeżeli interesujecie się fabułą League of Legends, to już na pewno zauważacie pewne nieścisłości. Otóż tak, jest to monolog ze starego kanonu ligi, gdzie historia dziś jest nieco inna, choć niektóre elementy są wspólne, na przykład otrzymanie nieśmiertelności od obserwatorów przez Lissandrę. Jak to wygląda aktualnie? Już tłumaczę. Oczywiście, gdy most już został przez Orna zbudowany, Lissandra, można powiedzieć, zaczęła wchodzić w konszachty z obserwatorami. Wynegocjowała z nimi nawet układ, który jej siostrom się nie podobał i taki stan rzeczy uważały na dłuższą metę jako los gorszy od śmierci. Serylda i Avarossa od razu widziały zagrożenie ze strony obserwatorów, a ich potęga miała niszczący wpływ na ziemię czy nawet na niebo, które stawało się coraz ciemniejsze. Nawet wiatry zaczęły wiać nieco chłodniej.
Lissandra uważała jednak inaczej i nie zgadzała się z siostrami i tak doszło do konfliktu między bohaterką a sojuszem Seryldy i Avarossy. I ten konflikt w uniwersum, jak już wspominałem, jest nazwany Wojną Trzech Sióstr. Walka według jednego z aramowych sklepikarzy, czyli ducha Gregora, trwała wiele dni, gdzie panowie pustki zaczęli przenikać do świata fizycznego, zaczęli się po prostu materializować, ale finalnie nie zdążyli. Bo Wiedźma Lodu zrozumiała, iż był to przeogromny błąd. Dojrzała, że obserwatorzy to czyste zło i nie obchodzi ich nic poza niszczeniem i destrukcją. Choć obserwatorzy jedną nogą na Runeterze już byli, bohaterce udało się ich powstrzymać. Przeprowadziła potężny rytuał poświęcający całe armie, jej siostry przy okazji, celem zamknięcia najeźdźców w prawdziwym lodzie. Jeżeli chodzi o aspekt historyczny, no to wiemy, że most stoi do dzisiaj. Lecz sam most, na którym rozgrywa się rozgrywka aramowa, należy do grupy wielu mostów. Niestety nie wiemy, ile ich jest dokładnie. Prawdopodobnie całkiem sporo. Być może się zapytacie, jak to? Przecież Ornn musiał zbudować most, bo nikt inny nie umiał tego zrobić. Mówiłem o tym przecież, prawda? Okazało się, że Lissandra ku niezadowoleniu Seryldy i Avarossy na tamtejszym spotkaniu Orna po prostu okłamała, a potrzebowała trwałej budowli do stworzenia bariery, o której wspominałem. Jak również mówiłem, chociażby na Aramie w League of Legends widać drugi most, ale nie jest to jedyne miejsce, gdzie most jest widoczny, bo chociażby na jednej z kart w karciance Legends of Runeterra, na karcie o niespodziewanej nazwie Howling Abyss również go widać. I owe mosty są określane jako mosty zrodzonych z lodu, czytaj z angielskiego Bridges of the Iceborne. Jak wspominałem, nie wiemy, ile ich jest dokładnie, ale wiemy o co najmniej trzech. Pierwszy nazywany jest mostem boleści, drugi mostem cienia lub cienistym mostem, a trzeci mostem zagubionych. Generalnie rzecz biorąc, sama mapa Howling Abyss nie jest zbyt dobrym źródłem wiedzy pod kątem umiejscowienia mostów, znaczy poza głównym mostem, czy w ogóle przedstawienia ich i tutaj musimy się posiłkować szczątkowymi fragmentami lore, czy niektórymi grafikami ligolegendowymi. Również nie pomaga nam sama różnica w prezentacji rejonu, jakim jest Howling Abyss. Chociażby jeżeli spojrzymy na przedstawienie tej lokacji w karciance, jak popatrzymy w stronę fortecy, widać, że konstrukcja mostu jest nieco inna. Ponadto most prezentowany w League of Legends po lewej stronie jest wiele metrów niżej, a ten wydaje się być na podobnym poziomie, nawet nieco wyżej. Choć nie jest to powiedziane wprost, aramowy most ma swoją nazwę i jest to Bridge of Sorrows, czyli wspominany most boleści. Udało mi się to ustalić, gdyż natknąłem się na informację, że most boleści jest jedynym mostem prowadzącym właśnie do Cytadeli Mroźnej Straży, więc prostą metodą eliminacji możemy dojść do takiego wniosku. Także voila, most aramowy nazywa się Mostem Boleści.
Ale nie jest to jego jedyna nazwa, co ciekawe. Z lore czy z samych interakcji Gregora i Lighta, czyli sprzedawców na Howling Abyss, da się dojść do wniosku, że inną nazwą jest na przykład Proving Grounds, co jest akurat ciekawe. Do tego jeszcze mamy Howling Arch, Most Cytadeli, czy na przykład Murder Bridge, jak nazywa go Light, ale po chwili stwierdza, że lepsza nazwa to Howling Abyss.
Zginęło tu tylu ludzi. Powinienem nazwać to miejsce zabójczym mostem. Nie, nie. Howling Abyss jest zdecydowanie lepsze.
Zanim przejdziemy do dwóch kolejnych mostów i tym co poniżej, warto jeszcze na chwilę zatrzymać się na samej Cytadeli Frostguardów. Poniekąd jest ona częścią mapy aramowej, no bo w górnej stronie Howling Abyss widzimy zamknięte wejście do Cytadeli. Jest ona aktualnie siedzibą Lissandry i jej popleczników, lecz znajdują się tam również historyczne zapiski, prawdopodobnie bardzo mocno przefiltrowane przez Wiedźmę Lodu. Z tego co mi wiadomo, sama Cytadela znajduje się pod szczytem góry o nazwie Frosthorn. To właśnie z tej cytadeli, nazwijmy to, urzęduje Lissandra, prowadząc w jej niższych częściach audiencje dla swoich najbardziej zagorzałych wyznawców, określanych jako Draklorni, którzy moim zdaniem są jednymi z najciekawiej stworzonych odłamów, czy bardziej grup w League of Legends. Poniżej mostu znanego z Arama znajduje się, chyba tak mi się wydaje, most cienia, lecz przyznam się szczerze, no nie jestem tu na sto procent pewny, czy taka jest jego nazwa. No bo ten most tutaj, no nikt się do niego praktycznie nie odnosi, więc jest to mój strzał. Można by tutaj powiedzieć, że ten most znajduje się w cieniu, ale trzeba założyć, że jest to raczej zagrywka gameplayowa, no bo po co w zasadzie ten most miałby być w jakikolwiek sposób oświetlony, skoro ledwo go widać i mało kto w ogóle zwraca uwagę podczas rozgrywki, co się dzieje z tym mostem. Z kolei moim skromnym zdaniem definitywnie najciekawszym mostem ze wszystkich jest most Zagubionych, którego ja zwykłem nazywać mostem Pustki. Jest to najniższy znany most w Howling Abyss, co wcale nie dziwi. Jak się zapewne domyślacie, praktycznie nic o nim nie wiemy. Wiemy tyle, że najprawdopodobniej w aktualnej fabule League of Legends most został zmieniony przez energię pustki występującą poniżej. No właśnie, poniżej. Dwie sprawy tutaj. Po pierwsze zapytacie się, jak to? Przecież obserwatorzy są uwięzieni poniżej, prawda? No nie do końca, to tylko kwestia czasu, aż uda im się uwolnić, a sama energia już wpływa na najniższe elementy. Nawet zaczynają już wyłazić stamtąd potwory. Oczywiście pod tym mostem znajdują się jeszcze ogromne barykady nazywane mortisami, które są zbudowane na całej przestrzeni od dna do najniższego mostu. I wspominałem wam o nich w hardkorowych ciekawostkach. Mają być ostatnią deską ratunku w przypadku, kiedy obserwatorom uda się wydostać z lodu, którym zamknęła ich Lissandra. No właśnie, a niżej znajduje się tak zwana Hala Dziewięciu.
Również nie za dużo o tym miejscu wiemy. Wiemy tyle, że zostało skonstruowane przez Yeti, tak dokładnie tych samych Yeti, którego przedstawicielem jest chociażby Willump, i znajdują się tam zabezpieczenia w postaci run, ale nie run świata, a magicznych run, czy bardziej glifów, które mają poza prawdziwym lodem trzymać obserwatorów w szachu. Aczkolwiek wiemy, że z roku na rok obserwatorzy są coraz bliżej wyjścia i zbliża się czas, kiedy będą mieli zaatakować Runeterrę. Co ważne, Lissandra raz do roku wysyła specjalną ekipę, przeważnie wprawionych w boju wojowników, którzy byli zrodzonymi z lodu, aby sprawdzić, jak się mają sprawy na dole. I trzeba przyznać, że była to bardzo ciężka podróż. Jeżeli mielibyśmy porozmawiać o samych elementach mapy aramowej, tutaj no trochę ich mamy. Powiewające czerwone sztandary są oczywiście symbolem Mroźnej Straży. Do tego na moście da się znaleźć pomniki kształtem przypominające właśnie obserwatorów, a na końcu mostu mamy wejście oczywiście do Cytadeli Mroźnej Straży, a na podłodze tutaj, na respie, mamy oczywiście wyrytą Lissandrę jako przywódczynię tego jednego z trzech odłamów we Freljordzie. Jednak mam wrażenie, że najważniejszą rzeczą dla wielu graczy jest dwójka aramowych sprzedawców. O nich właśnie najczęściej mnie pytaliście na streamkach. Może zacznijmy od Gregora, gdyż o nim wiemy na pewno więcej i przez to jest ciekawszy. Przede wszystkim opowiada on swoją historię w swojej najdłuższej interakcji, wspomina tam budowniczego mostu w zamyśle Orna i wydarzenia, których był świadkiem, czyli bitwę kończącą wojnę trzech sióstr, gdzie Lissandra poświęciła wszystkich, aby ratować Freljord i w zasadzie cały świat przed pustką. Myślę, że to dobry moment, aby posłuchać tego, co Gregor ma do powiedzenia. Akurat tutaj będzie to w wersji angielskiej, gdyż uważam, że Gregor ma o wiele lepszy dubbing w tejże wersji.
This is more than just a bridge, you know. Maybe it was once a simple thing of stone and mortar, but now it bears the weight of the entire Freljord on its back. The fate of this land was decided here, ages ago, in a long and brutal battle. Just look around and listen. That noise is more than the wind. It is the cry of the vanquished, thrown howling into the abyss. Everyone's forgotten who built this bridge and why. Everyone's forgotten the war that gave this place its scars. Everyone but me. I was there. I saw the battle. I died here. And I never left this place. I was bound here to stand guard and sound my war horn if our enemy ever returned. And now, now the howling grows louder, and I sense something evil stirring in the abyss. My hand reaches for my war horn. This place will soon see a battle again, one that will shape the Freljord for all time. And if the Freljord falls, so too will the rest of the world.
Yes, this is more than just a bridge.
Gregor w swoich interakcjach wyjawia również kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze, uważa się on za strażnika miejsca, o którym dziś opowiadamy i jest jedyną osobą, nie licząc Lissandry, która ma wiedzieć w stu procentach, co tutaj zaszło. Dlaczego akurat on jeden przetrwał jako duch? Zaraz do tego przejdziemy. Gregor również ma trochę nieaktualne informacje odnośnie aktualnego stanu świata, czy nawet Freljordu. Zresztą nic dziwnego, skoro siedzi cały czas w jednym miejscu i nie może się ruszyć. Nie wie on chociażby, że przez setki lat Lissandra starała się zmodyfikować i ocenzurować pewne historyczne wydarzenia dotyczące jej działań i związania z obserwatorami. Oczywiście do tego jeszcze wiemy, że Guardian's Horn należał pierwotnie właśnie do niego, czyli jeden z przedmiotów, który jest dostępny do kupienia na Aramie. Zresztą widać ten item na zamarzniętym ciele Gregora, nieco za nim. Wyjawia on również, że inny przedmiot, Seeker's Armguard, należał pierwotnie do Lissandry, no bo Seeker to właśnie Lissandra. To nie koniec informacji, jakie mamy. Według interakcji N P C-ta był on sojusznikiem Avarossy, która, co ciekawe, sama go zabiła i związała jego ducha z tym miejscem, aby za pomocą swojego rogu ostrzegł żywych w razie powrotu obserwatorów. Z kolei o Lighcie wiemy sporo mniej. No właśnie, Light. Z tego co wiem, już się tak nie nazywa, a jego imię zostało zmienione na Hermit. Miało to być związane z problemami z pewnym pracownikiem Riot Games, od którego imię dziedziczył Light i to imię zostało zmienione na Hermita. A latający wynalazek na prawo od niego też ma swoje imię. Jest to Jeeves. Light był profesorem Akademii Nauk i Postępu w Piltover, lecz rozumiał on postęp nieco inaczej. Przeważnie tożsama z nim jest pogoń za czymś nowym, odkrywanie czy tworzenie nowych wynalazków. Light natomiast uważał, że postęp oznacza również odkrywanie rzeczy utraconych, z których możemy się czegoś nauczyć. Dlatego udał się na północ do Freljordu, aby rozwikłać zagubione zagadki historii. I tak stara się on dojść do tego, co się w zasadzie w Howling Abyss stało. Jest to swoją drogą dość ciekawa historia, no bo gość stoi dosłownie obok wejścia do siedziby Lissandry i Mroźnej Straży i w sumie to węszy. Że nikt go tam jeszcze za fraki nie wziął i nie wywalił, to nie wiem. Z jego interakcji wynika jednak, że nie pozyskał jeszcze zbyt dużej ilości informacji. Oczywiście pod kątem gameplayu stać tam musi, ale lorowo uważam, że no chyba raczej szybko by stamtąd poszybował w dół. No właśnie, a propos Lighta czy Hermita. Ja zawsze mówiłem na niego Light, więc trochę mi tutaj to zostało we krwi. Być może zapytacie się, co się stało z wczorajszym filmem o rzeczach poza mapą aramową.
Czuję się zobligowany, aby to wyjaśnić, bo wkradł się tam błąd z mojej strony odnośnie aramowego tła, określanego w branży jako Skyfall. Przez błędną interpretację wydźwięk filmu nie był taki, jak chciałem, więc postanowiłem go usunąć. Chciałbym podziękować również osobom, które zwróciły mi na to uwagę. Pomimo błędu z mojej strony, za który przepraszam, jest to świetne uczucie. Często piszecie mi na privie: Marvecc, dzięki za taki i taki materiał, dowiedzieliśmy się tego i tego, super. I dzięki wam ja też mogę się czegoś nauczyć, bo ta skyfallowa grafika, a bardziej jej wykonanie, wcale nie jest takie proste. Przed momentem wspominaliśmy o lorowo istotnych elementach mapy. Długo zeszło na sprzedawców. W ramach ciekawostki, kanonicznie nie powinno być tutaj w ogóle inhibitorów czy Nexusa. Bo o ile te pierwsze, z tego co kojarzę, to w jednym miejscu lorowo występują i znajdowały się na fortecy Monolith, ale tutaj odsyłam was do filmu o Malphite'cie, jeżeli jesteście ogólnie ciekawi, tak Nexusy były to starolorowe budowle. Oczywiście to, że w trakcie rozgrywki most się rozpada, ma swoje podłoże fabularne. Nie chodzi tylko o urozmaicenie samej gry. Otóż jak wspomniałem, magia miała osłabić konstrukcję mostu stworzonego przez Orna i mamy tutaj dwie drogi. Albo udział naszych postaci używających przedmiotów i umiejętności tak wpływa na konstrukcję, albo jest to historyczna prezentacja. Po prostu. Generalnie niestety tak jak w Ruined Kingu było sporo rzeczy do analizy, że tak powiem, no ale Ruined King też był nieporównywalnie większy oczywiście, nie neguję tego faktu. Tak Howling Abyss w League of Legends niestety jest pełne powtarzalnych elementów, choć niektóre z nich rzeczywiście mają jakąś w sobie tam ciekawostkę, powiedzmy. Moi mili, jakoś udało mi się przezwyciężyć ból gardła i tak oto przeszliśmy wspólnie przez całą historię Howling Abyss. Uciekam, bo niestety zaczynam powoli tracić już głos. Zrobienie tego materiału zajęło mi sporo czasu, dlatego jeżeli się podobało, zostawcie coś po sobie, czy to łapkę, czy to komentarz. Ja wam pięknie dziękuję za obejrzenie i widzimy się bądź słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.